Tylko jedno w głowie mam. Chociaż nie, nie tylko jedno. Mam dużo rzeczy w głowie i jedną z tych rzeczy jest niestety dzisiejszy odcinek.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Siema widzowie, dzisiaj tak na głodnego, więc krótki odcinek, bo jak zaraz czegoś nie zjem, to normalnie zwiędnę. Muszę coś zjeść, bo inaczej schudnę, a tego nie chcemy. A przy okazji chciałbym was powiadomić, że za tyle tygodni, czyli za dwa tygodnie, wylatuję na wakacje, więc to nie będzie jakby nara. Ale spokojnie, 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 będzie ktoś inny. Nie powiem wam jeszcze kto, zobaczycie, zresztą i tak będę wam truł dupę co odcinek o tym, więc spokojnie, luz. Zobaczycie, jak te osóbki przylecą i one przylecą piętnastego i siedemnastego albo szesnastego, jeśli nie wiem, popraw mnie montażysta, no października w każdym razie, właśnie wtedy mnie nie będzie. Czy już wtedy wrócę z wakacji, ale nie będę miał filmów do siebie, będę na wakacjach, no wiecie o co chodzi. Mam nadzieję, że jak mnie nie będzie, to będziecie za mną tęsknić, yy, ja z wami też będę oczywiście, ale mam też nadzieję, że ugościcie moich gości i pełnym szacunkiem i z wielką miłością, taką jaką ja was darzę, przekażecie także im na tym kanale. No ale to dopiero za dwa tygodnie, więc na razie nie ma o czym gadać, ale jest co oglądać, więc lepiej chodźcie to zobaczyć.
Jestem Adrianna, mam czternaście lat. Czy kiedykolwiek marzyłaś o tym, żeby mieć młodszą siostrę albo brata? Czy kiedykolwiek marzyłaś, czy kiedykolwiek marzyłaś?
A przepraszam, a co to za dyskryminacja, że niby tylko kobiety was oglądają? Oj nie, nie, jestem też ja.
Moja historia zaczyna się, kiedy Alan się urodził.
Twoja historia to się zaczyna, jak się urodziłaś. Jego historia zaczyna się, jak on się urodził. Działa to tak, że jak człowiek się rodzi, to zaczyna się jego historia i on sobie ją tworzy przez cały czas swojego życia.
Moja mama starała się zajść w ciąży przez bardzo długi czas.
W poprzednim odcinku też jeden ziomeczek się starał o dziecko. <laughs> Niestety się nie udało.
Pierwsze półtora roku były najszczęśliwsze.
Jak pierwsze półtora roku dziecka może być najszczęśliwsze? To jest najgorsze półtora roku w życiu. Jak dziecko się wyprowadzi z domu, wtedy jest najfajniejszy okres.
Ale wtedy lekarze zauważyli pierwsze objawy autyzmu. Znajomi sugerowali moim rodzicom, że powinni umieścić Alana w specjalnej klinice.
Ja generalnie nie znam się na autyzmie, nie wiem, jak to wygląda i nie chcę się tam, wiecie, tak do końca, że jestem bogiem autyzmu. W sensie, wydaje mi się, że to nie jest aż tak złe, chociaż może są takie przypadki, kurde, nie wiem. Wiecie, mam też takie w głowie, że te historie są naciągane bardzo mocno i coś mi po prostu tutaj nie pasuje, okej? W sensie, mogę się mylić, widzowie, nie bierzcie tych słów do siebie. Tak mi się tylko wydaje, że może być to naciągane bardzo, ale nie mówię, że jest.
Nie mogłam sobie wyobrazić, że Alan jest z nami, a zaraz miałoby go nie być.
To chyba pierwsza historia, kiedy faktycznie wiem, co może czuć osoba, którą opowiada. W sensie, nie osoba, która opowiada, tylko osoba, którą wysłucha. W każdym razie jest to faktycznie przykre. Jeżeli dalej tak pójdzie, to odcinek jest do kosza.
Zaczął się nowy etap w naszym życiu. Alan był w centrum uwagi, ale wyglądało, jakby go to nie obchodziło. Jakby go to nie obchodziło.
Był autystą, to co go miało obchodzić? Pfu, ludzie!
Historia. Chcesz pograć z tatą w gałę? A może chcesz poglądać z mamusią swoje ulubione drama show?
Zmienił się i przestał być słodkim kłębkiem radości. Stał się rozpuszczony i wredny.
O tym mówiłem, jakby powoli zaczyna mi się tutaj coś coraz bardziej nie zgadzać.
Pomimo tego, wszyscy krewni, którzy nas odwiedzali, najpierw starali się nawiązać kontakt z nim, a mnie ledwo zauważali.
Syndrom starszego dziecka. Spoko. Nie wiem, co czujesz, byłem młodszym bratem.
Mama i tata zapinali kurtkę mojego brata, a ja musiałam sama decydować,
Kto mnie będzie zapinał? Co?
a ja musiałam sama decydować, w co się ubrać.
Masz kurwa czternaście lat. Czy ty chcesz, żeby ci rodzice kurtkę zapinali? Może niech jeszcze do przedszkola zawiozą.
On dostawał specjalne śniadanie, a ja musiałam robić własne mleko i płatki zbożowe. Musiałam robić własne mleko i płatki zbożowe.
<clears throat> Co? Musiałaś robić sama mleko i płatki zbożowe? No to powodzenia. Zanim ty zjesz śniadanie, to już będzie kolacja. Kilka dni później.
To on dostawał całą uwagę i całusy, a mi nikt nawet nie mówił miłego dnia w szkole.
A myślisz, że mi mówili miłego dnia w szkole? Nikomu nie mówią takich rzeczy ludzie. Wchodzisz do szkoły, to słyszysz tylko jedno. Proszę zmieniać buty, bo ślady zostawiasz i co, że jesteś woźną? Nie będę tego potem sprzątała, zmieniaj obuwie, ale już do szatni raz, dwa.
Czy kiedykolwiek czułaś się jak piąte koło u wozu w swoim własnym domu?
Piąte nie, bo no masz jednego brata i dwójkę rodziców, więc bardziej jakie czwarte. Ale ja też się tak czułem, bo ja miałem jedną siostrę i dwóch rodziców, też czasami się czułem jak czwarte koło wozu. Które było piąte tak naprawdę. To jest całkowicie normalne, serio, widzowie, serio. Po prostu my jako dzieciaki w okresie buntu, no nie wszystko postrzegamy tak, jak powinno być, nie? I czasami też faktycznie rodzice poświęcają nam za mało czasu, ale o tym trzeba rozmawiać z rodzicami. Jakby nie bójcie się rozmowy z rodzicami, nie bójcie się, to pomaga naprawdę.
Wtedy postanowiłam opuszczać zajęcia i przestać robić zadania domowe.
To ja zacząłem opuszczać zajęcia i nie robić zadań domowych, bo mi się nie chciało. A nie dlatego, że czułem się jakiś gorszy. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto faktycznie nie opuszczał lekcji, bo mu się nie chciało, tylko dlatego, że czuł się gorszy. Albo nie robił pracy domowej. Nie, nie ma szans.
Może teraz przypomną sobie, że istnieję. I tak się stało. Rodzice krzyczeli na mnie z powodu ocen i nieobecności. Rodzice krzyczeli na mnie z powodu ocen.
Gdzie tu jest krzyk? W sensie autentycznie oni są uśmiechnięci. Nigdzie nie krzyczą.
Psycholog powiedział im, że to wynik mojej niedojrzałości i potrzebuję więcej obowiązków. Potrzebuję więcej obowiązków.
Nic nie robi? To pierdolmy jej więcej zadań, żeby miała więcej roboty do nierobienia. Na pewno zacznie wszystko robić.
Kazali mi wychodzić z Alanem na zewnątrz. Wspaniale! Dostałam całą listę zasad.
Brat jest pierdolił.
których Alan może i nie może przestrzegać.
Czy on jest wiecznie śpiący, czy po prostu w taki sposób animator chciał pokazać dziecko z autyzmem? Dzieci z autyzmem nie mają tak przymkniętych oczu.
W tym momencie chciałam tylko zwymiotować z tego całego zamieszania wokół Alana.
I pyk! Szybki bełcik na brata.
Alan to, Alan tamto. Tu jakiś milion zasad. To człowiek nie wytrzymi.
Dość szybko zauważyłam, że podczas zabawy na zewnątrz zachowywał się inaczej. Był mniej nerwowy. Nawet słuchał, kiedy o coś prosiłam. Nawet słuchał, kiedy o coś prosiłam.
Skeczyki z Profciem! Ale trochę inaczej.
Pozbądźmy się rodziców.
Tup, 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 tup. Tup, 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 tup.
No weź, wkurzają mnie.
Tup, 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 tup. Tup, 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 tup.
Chodź, przejdziemy się, pogadamy na dworze.
Zaczęłam opowiadać mu wszystkie dowcipy o moich dziecięcych przygodach w tym samym parku i przysięgam, że słuchał i mu się podobały. Słuchał i mu się podobały.
Co mu się spodobało, jak ja tu widzę, że on ci ciągle uciekał? Nawet ty już jesteś przestraszona z tego faktu, że brat ci spierdala.
Ale pewnego razu coś się stało. Biegł szybko, potknął się o kamień i upadł. Jego kolano pękło aż do krwi.
Co?
Pękło aż do krwi.
Kolano mu pękło?
Spadałam z drzew i nikogo to nie obchodziło, a on po prostu zranił się w kolano.
Zranił kobieto! Mu pękło kolano!
Wszyscy byli rozhisteryzowani, Alan i ja też. Nie wolno nam było wracać do parku. Tak, racja. Mimo to wróciliśmy.
On miał mieć autyzm, a nie poplątane nogi.
Rodzice powiedzieli mi, jak bardzo jestem nieodpowiedzialna i całkowicie przestali zwracać na mnie uwagę.
I to jest ten moment, kiedy wychodzisz z domu i już nigdy do niego nie wracasz. Wtedy nagle rodzice sobie o tobie przypominają, ale Pikachu już może być za późno.
Postanowili nie rozmawiać ze mną przez kilka dni, całkowicie mnie ignorowali. Całkowicie mnie ignorowali.
Ale patrz jaki to plus. Możesz rozpierdzielić pół chałupy, a rodzice ci nie zwrócą uwagi. Robisz imprezki, grasz w gry do nocy, nawet możesz się wydzierać grając w te gry. I rodzice i tak nie zwrócą ci uwagi. Życie jak w Madrycie.
Wtedy postanowiłam ich przetestować i zobaczyć, czy w ogóle pamiętają o moim istnieniu.
Puh, co jest? Weszła do Narni skubana.
Naprawdę myślałam o ucieczce z domu, ale wiedziałam, że nie przeżyję na ulicy, więc musiałam być sprytna, więc musiałam być sprytna.
Faktycznie, sprytniejsze rozwiązanie to zamknięcie się w piwnicy w szafie i odcięcie sobie dopływu do tlenu. Najsprytniejszy człowiek na ziemi.
Przez pierwsze kilka godzin nikt nie zauważył, jak się spodziewałam.
A może zauważyli, ale nikt k***a nie pomyślał, że się schowasz w piwnicy w szafie.
Jedyne, co słyszałam na górze, to Alan nie. Alan, jesteś głodny? A co ze mną? Może też jestem głodna? Może też jestem głodna?
To idź coś zjeść, masz czternaście lat.
Potem zaczął płakać coraz głośniej, głośniej i jeszcze głośniej. Usłyszałam, że mój tata zapytał: Alan, dlaczego trzymasz zdjęcie Adriany?
Bo mnie dziś wkurzyła i wam pokazuję, za kogo macie się modlić. Nie ma już jej z nami. Zróbmy jej ołtarzyk, była taką grzeczną dziewczynką.
I wtedy wszyscy zaczęli mnie szaleńczo szukać. Alan nie przestawał płakać, moi rodzice przeszukali każdy pokój i do mnie dzwonili.
Szok, że nie sprawdzili piwnicy. No kto by się spodziewał?
Wtedy moja mama powiedziała, założę się, że uciekła, bo byliśmy dla niej zbyt surowi. Wciąż czekałam i nie chciałam wychodzić. Rodzice zadzwonili do sąsiadów, żeby sprawdzić, czy tam jestem.
Surprise, rodzinko, it's a prank! A ciągle była w piwnicy w szafie, eee,
Postanowili pójść na policję, ale nie mogłam na to pozwolić, więc się ujawniłam. Alan zauważył mnie pierwszy. Zawołał mnie bardzo wyraźnie i świadomie po raz pierwszy w swoim życiu. Podbiegł do mnie i płakał, płakał, płakał.
Płakał, płakał, płakał.
Potem przyszła kolej na rodziców. Przytulili mnie, błagając o przebaczenie.
Nigdy wam nie przebaczę, będziecie się bawić w meczach w podziemnej krainie.
Wtedy zdałam sobie sprawę, jak bardzo mnie kochają.
Tak, kochają. Po prostu chcieli znów spełnić zachciankę synka, jakby nie oczekuj zbyt wiele.
Następnego dnia, po tym jak wszyscy się trochę uspokoili, odbyliśmy poważną rozmowę.
Poważną rozmowę? Wytorturujecie tego dzieciaka, wypuśćcie go!
Teraz ja i Alan możemy bawić się na zewnątrz tyle, ile chcemy.
Skeczyki z Profciem!
Mamo, tato, idziemy na dwór z Alanem. Dobrze, tylko wróćcie przed trzecią wojną światową.
Tak się cieszę, że mam tak wspaniałego brata, który sprawia, że moje życie jest pełne.
Twoje życie jest pełne. Pełne kłamstwa, pełne nienawiści i złych wspomnień. Jest także pełne jakiegoś tytułu napisanego po chińsku. Co ma znaczyć, mój brat jest teraz wyjątkowy, wszystko jest o nim. W sensie serio, halo, czy na sali są poloniści? Może mi ktoś wytłumaczyć, o co chodzi w tym zdaniu? Z tymi pragnieniami jest coraz gorzej. Obawiam się, że jeszcze kilka tygodni i serio możemy osiągnąć apogeum cringe'u. Chociaż nie wiem, czy takowe w ogóle istnieje. Bo zawsze, zawsze znajdzie się coś, co przebije kolejny odcinek. W sensie poprzedni. A ja teraz przebiję wasze serca tym, że się pożegnam. Na szczęście nie na długo, ale pożegnać się trzeba, więc trzymajcie się, a pamiętajcie o moich wakacjach. No, ale trzymajcie się, do zobaczenia i po!
Szubienica, pestycydy, broń. Dobry losie, weź mnie przed tym chroń. Chcę tylko mieć w dłoni twoją dłoń. Para pa pa, para pa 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 pa. Przecież życie piękne jest jak Wrocław, jak moja dama, mama, no i siostra. Może w sumie nie tak źle tu zostać. Para pa pa, para pa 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 pa.